Ja myślę, że o cięciu to już i tyle powstało filmów i materiałów, że tutaj szkolić z cięcia <laughs> Państwa nie chcemy. Ale też, też nam trochę o to chodzi w materiałach, które chcemy Państwu przekazać, żeby nie skupiać się tylko na idealnych sytuacjach.
Tym razem zielony kolor.
A myślę, że tutaj może spróbujmy zrobić jakieś celowe błędy, bo to najlepiej się można nauczyć i we własnym sadzie, i złapać własne doświadczenie. Jak się obserwuje później w trakcie sezonu efekty tego cięcia.
O, o to chodzi. <laughs> O ludzie.
Strach patrzeć na pewno.
No. To jest... Cześć, witajcie. dwudziesty, który dzisiaj? dwudziesty szósty. dwudziesty szósty luty, jesteśmy w okolicach Wilgi. Dzisiaj nie jestem sam. Cześć Arek.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Witajcie, jesteśmy dzisiaj w sadzie i chcemy wam dzisiaj pokazać... Arek, co chcemy pokazać? Takiego, co jeszcze nikt nie pokazywał?
Ja myślę, że o cięciu to już i tyle powstało filmów i materiałów, że tutaj szkolić z cięcia <laughs> Państwa nie chcemy, naszych słuchaczy, ale myślę, że można się pobawić. Część drzew zostawimy nieciętych, część przetniemy tak, jakbyśmy to widzieli, a może popełnimy też celowych kilka błędów i poobserwujemy, jak, jaka będzie reakcja, reakcja wzrostu pędów jednorocznych w trakcie sezonu, kąty, czy się pojawią nieprawidłowe, czy, a może będzie wcale nie tak źle, jak nam się będzie teraz wydawać. I, i, i to myślę, że jest celem dzisiejszego spotkania.
Okej, właśnie o to nam chodzi z, no, z Arkiem, że zawsze generalnie mnóstwo było już filmów z cięciem i jak tak sobie zobaczycie kilkanaście filmów z cięciem, to może wam się tak wymieszać w głowie, że już ciężko podjąć wam decyzję, czy wyciąć, czy nie wyciąć pęd. My chcemy, poza sekatorami, które dzisiaj mamy i będziemy sobie cięli, mamy jeszcze farbę w sprayu i będziemy te drzewa znaczyć. Czyli też chcemy się jeszcze w czasie wegetacji, tak, w czasie wzrostu generalnie i podczas zbioru jeszcze raz w tych, przy tych samych drzewach e, spotkać się z wami i pokazać te nasze błędy, bądź drzewa niecięte czy cięte, jak one się w ciągu roku zachowują. Zgadza się, Arek?
Tak, tak.
Powiedz mi tak, co mam tutaj za odmianę?
Jesteśmy tutaj w kwaterze Red Jonaprince'a.
Okej. Ilu letnie drzewa?
To są pięcioletnie drzewa na podkładce M dziewięć.
Mhm.
To jest dość dobra ziemia, bo tu mamy w większości pierwszą klasę. Widzimy wał, wał wiślany, jesteśmy niedaleko Wisły, więc, więc dobre stanowisko.
Dlatego bez nawadniania?
Nawadnianie nie jest tu konieczne. Zazwyczaj Zagrożenie przymrozkami też nie jest aż tak duże.
Okej.
Bywa, bywa, ale nie, nie aż tak.
Mhm.
Więc widzimy zresztą po sile wzrostu, może tutaj szaleństwa z tą siłą wzrostu nie ma, pracujemy nad tym, ale, ale na pewno trzeba mieć to na uwadze, no bo, bo Jonagold, tak, bo grupa Jonagolda i pomimo, że to jest ta podkładka M dziewięć, ale na sprzyjających warunkach może poszaleć.
Podejdźmy bliżej. Mhm. Mhm.
I, i, i tutaj ja myślę, że, że lada moment kolejne retardacje będą konieczne. Na razie sam proheksadion, ale, ale cięcie korzeni to jest tylko kwestia jak tego, nie tego sezonu, ale, ale pewnie kolejny.
<laughs> Powiedz mi, bo to jest też ważne. Pierwszy zabieg dla mnie, cięcie to pierwszy zabieg przerzedzania, prawda? Też. Jak owocowały te drzewa w poprzednim roku?
E, tu był bardzo duży przymrozek w roku dziewiętnastym. W związku z tym w dwudziestym plonowanie było ciekawe. Potężny grad, zresztą widzimy cały czas te uszkodzenia na, na korze, nie tylko <laughs> uszkodzenia owoców, bo plon w całości był, był, był plonem przemysłowym.
Czyli tak, przymro... dwa dziewiętnaście przymrozek, tak? dwa dziewiętnaście przymrozek, dwa dwadzieścia grad?
Tak, dokładnie tak. W czerwcu był grad, więc tu praktycznie te owoce w dużej mierze, nie w dużej mierze, w całości były owocami przemysłowymi i tak zostały <laughs> przeznaczone.
Dobra. Mhm.
No mocno się skupialiśmy tutaj na leczeniu tych ran i z nie najgorszym skutkiem. I, i tiofanat, i miedź, kaptan w górnych dawkach to była podstawa.
Aha.
I to jest jedno z dalszych wyzwań, no bo no, ja generalnie dużą uwagę i podczas wielu spotkań z państwem i rozmów z sadownikami do tych chorób kory przywiązuję uwagę, bo uważam, że to jest naprawdę nasze jedno z większych wyzwań na, na przyszłość. Uprawiamy odmiany bardzo podatne. Różnie wygląda z tym zagrożeniem chorobowym w sadach. W regionach sadowniczych ono jest zawsze bardzo duże i, i infekcja w trakcie sezonu.
Okej. Arek, mówisz... Ojejku. Mówisz o takim czymś, tu, to wszystko.
Oczywiście, no to są wszystko te uszkodzenia gradowe, częściowo poleczone, widzimy kalus się, się pojawia.
Tutaj. Okej.
Eee...
No, jest ich sporo, nie ukrywajmy, jest ich sporo, ale też jak dzisiaj mamy coś mówić o cięciu, no to zobaczcie na, na wzrost tych pędów, nie? Też generalnie można powiedzieć, że te drzewa... No to jest pierwsza klasa <laughs> ziemi, jejku.
No tak, no to jest pęd jednoroczny, no może to jeszcze nie, nie, nie aż takie szaleństwo, pewnie znajdziemy drzewa jeszcze silniej rosnące, ale, ale tak, to na pewno trzeba mieć na uwadze.
Aha.
W dużej mierze, jeżeli właśnie mamy na myśli Jonagolda, grupę Jonagolda, czy to będzie Red jonaprince, czy to będą Sporty, Rubin Star Supra i tak dalej, i tak dalej. No to jest, tak, nie tylko podkładka nam gwarantuje wzrost, siłę wzrostu drzewa, ale ta druga część składowej, czyli odmiana i, i Jonagold jest z obecnie uprawianych odmian tą wyróżniającą się bardzo mocno pod względem siły wzrostu.
Okej. Aha. Dobrze, to słuchajcie, tu mamy te drzewa, sobie zobaczcie teraz w takim szerokim kadrze, jak te drzewa wyglądają.
Odnośnie wzrostu. Arek, co, te trzy drzewa byśmy zostawili niecięte?
Ok, od słupa za koleją zostawimy pierwsze drzewa.
Dobra. To poczekaj. Farba geodezyjna. Mam nadzieję, że powinno być ok. Dobra.
No i naprawdę jestem ciekaw efektu, jak to wyjdzie. No, spodziewamy się sporej ilości pędów jednorocznych, dużo zacienienia w trakcie sezonu. No ale tak jak mówiliśmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Dobrze, to kolejne drzewa.
Kolejne drzewa. Może tutaj yy, przetniemy tak, jakbyśmy to widzieli, yy, a, a w kolejnych yy, pomyślimy z jakimiś innymi kombinacjami.
Ok.
Yy, no, zacznę od na pewno jakiegoś przerzedzenia pędów. Dużo fajnych gałązek dwu-, trzyletnich. Widzimy całkiem ciekawa ilość pąków kwiatowych, no ale za dużo tego jest. Musimy tutaj trochę, trochę przerzedzić, wyrzucić. Bardzo fajna gałązka, ale jest pod nią. Widzimy nad nią. Bez, bez porównania musimy tutaj trochę, trochę zrobić. Wyrzucić gałęzi. Sięgnę wysoko. Wszystkie, które mają ostrzejsze kąty. Nawet tutaj sobie z nimi poradzimy.
Mhm.
No i przechodzimy do jakichś takich kosmetycznych, powiedzmy, zabiegów.
To byś zostawił, a tu byś ją tak nie skrócił bardziej?
Klikanie. Generalnie ja nie jestem zwolennikiem.
Zostawiasz to? Chcesz mieć tą... Chcesz mieć taki stół, tą podstawę? A nie lepiej tutaj?
Nie jestem z... Wiesz co, obawiałbym się tutaj mocnej reakcji pędów jednorocznych.
Mhm.
Jest opcją skrócenie tutaj, ale wypracowane gdzieś klikanie w poprzednich sezonach, pomimo może nie jakiegoś szalonego zapąkowania, ale, ale, ale nie jestem zwolennikiem jakiegoś cięcia na, na dwu-, trzyletnim drewnie, bo ta reakcja może być zawsze dość mocna, więc to zostawimy.
Okej. Silna. Dobra. A z takim tutaj?
No tutaj trochę nam nie odpowiada długość tego pędu. Widzimy trzyletni, trzyletnie drewno, dwuletnie, przyrost tegoroczny, więc to widać, że klikane było.
Mhm.
Natomiast no trochę nam za bardzo schodzi. Ja to zostawię, ja to zostawię.
Tylko poklikasz.
Tak, usztywnimy tą gałązkę, podobnie tą nad nią.
Mhm.
No też musimy pamiętać, że to jest Red jonaprince, raczej problemu z kolorem nie będzie, więc to, to okno, czy, czy to bardzo ostre cięcie nie, nie, nie będzie aż tak wskazane, szczególnie w takim roku, bo no bo te uszkodzenia mrozowe, które są, to bez dwóch zdań nie można powiedzieć, że, że ich nie znajdziemy. Ja jestem optymistą i nie uważam, że one jakoś niesamowicie na ten moment wpłyną na plonowanie, jeżeli na tym by się już zatrzymało, ale, ale musimy mieć to na uwadze.
Mhm. Dobra.
No jakieś takie, takie gałęzie typu jednoroczny przyrost prosto z, z czopa zostawionego.
Mhm.
No tutaj jeżeli bym tego <laughs> albo nie wygiął, albo nie skrócił co najmniej, no to reakcja będzie bardzo mocna. Ja, ja, ja tą gałąź wyrzucę zwyczajnie.
Dobra. Pytanie, co sądzisz o takich gałązkach, zobaczcie, które idą w dół?
Tak.
Tutaj mamy taki przykład, przybliżę wam, zobaczcie.
Tak. No widzimy, ona nie bez powodu w dół się skierowała, dostała, miała owoce w, w poprzednich sezonach i, i została przegięta.
I ją przegięło. No właśnie.
Czy no tak, możemy, możemy, zdecydowanie musimy pomyśleć albo o jej usztywnieniu, yy, albo o ewentualnie usunięciu.
Mhm.
Tutaj akurat w tym, w tym miejscu nie mamy yy, zbyt wielu alternatyw. Yy, nie, nie, nie widzę, żeby poniżej coś ciekawego nam, nam wyskoczyło, dlatego ja ją, ja ją usztywnię trochę niżej i, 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 tak to, i, tak to, i tak to zostawimy.
A tamto nie poklikasz?
Tu usunę całkowicie ten przyrost jednoroczny. Nie jest to naj, najlepsze, <laughs> co możemy zrobić w tym miejscu.
Okej. Dobra.
I tyle.
Ta.
Zdecydowanie musimy tutaj coś pomyśleć. Skierowana w dół.
Dobra. I jeszcze mamy samą górę, zamienimy się sekatorami.
No właśnie, tutaj już sobie nie, nie damy rady ręcznym.
Będzie tobie prościej.
Normalnie byśmy to cięli. Jakieś uszkodzenia, no niestety pogradowe.
Tak.
Spróbujemy to nawet wyciąć blisko. Blisko. No i tutaj w jakiś sposób chciałbym wyprostować trochę to drzewo. Przyrost jednoroczny, trochę nam niepasujący.
A tego byś nie kliknął?
Cięcia pędów jednorocznych.
Okej.
Podobnie tutaj, jeżeli już jesteśmy przy tym, staramy się prowadzić na jeden kierunek i, i tak to zostawimy.
Mhm.
Ok, tak by to z grubsza zostało.
No i dobra.
Dobrze. Czyli co?
A myślę.
Te trzy drzewa byśmy mieli poprawnie, fajnie przygotowane, znaczy przy, pocięte, prawda? Zgadza się?
Tak, tak, tak byśmy z grubsza to zostawili.
Dobra, poczekaj chwilę.
Możemy, gdy już porównamy je z tymi.
Nie wiem, czy to dobrze na kamerze widzicie. Też, żeby było to, co wam obiecaliśmy. Tym razem zielony kolor. A tutaj, powiedz mi, co tutaj?
A myślę, że tutaj może spróbujmy zrobić jakieś celowe błędy, bo to najlepiej się można nauczyć i we własnym sadzie, i złapać własne doświadczenie. Jak się obserwuje później w trakcie sezonu efekty tego cięcia, generalnie te błędy już pewnie widać z poprzednich sezonów, bo zawsze jakiś, jakiś błąd popełnimy, to nie ma takiej możliwości. Ale ja myślę, że, że na przykład zwróćmy uwagę na górną część korony i celowo na przykład zostawmy takie, takie pędy, które w pierwszej kolejności by nam od razu wpadały do wycięcia.
Mhm.
To, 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 to nie ma prawa tutaj być. To spodziewamy się, że jest dużo, dużo cienia docelowo, nawet pąki kwiatowe poniżej będą miały trudność się zakładać, ale, ale, ale zostawmy właśnie tutaj te, te pędy. Powiedzmy, zrobię tutaj takie delikatne cięcie, jakieś pędy jednoroczne, tylko tak poszczypię trochę, ale, ale nie będę wyrzucał gałęzi.
Takie szczypanie. <laughs> Poszczypanie, normalnie.
I, i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w trakcie sezonu. Bardzo delikatnie, bardzo za słabe, celowo tego nie będę tutaj usuwał.
Mhm.
Tu nam wchodzą pędy. A powiedzmy, zrobię jakieś takie <laughs> dziwne skrócenie w środku. Górę też tylko częściowo. Jakbyśmy że zostawimy. Zostawię też celowo to, co by wypadło w pierwszej kolejności.
Dobra. Dobra.
No powiedzmy jakieś takie tylko.
Jest to zaznaczę paskami. Dobra. Dobra, zobaczcie, macie oznaczone pa- paski. Bardzo delikatne cięcie.
No.
Bardzo delikatne cięcie. A zgodzisz się, żebyśmy kolejne drzewo pocięli bardzo silnie i zobaczyć, jak ono zareaguje? Ale tak wiesz, za silnie. Tutaj generalnie to jest, wiesz, tak przejście naprawdę na szybko, za szybko i w ogóle szczypanie. A jakbyśmy to drzewo pocięli bardzo silnie i zobaczyć, jak to drzewo przy silnym cięciu zareaguje, nie? Bo odbije na pewno, bo jeżeli tu mamy bardzo dobrą ziemię, pomimo że jest podkładka M dziewięć, ale mamy bardzo dobrą ziemię, to przy za silnym cięciu no będzie reakcja.
Mhm. Jasne. Mhm. Tak, no widać, te drzewa dość mają ustabilizowany wzrost mimo wszystko, ale, ale tak, tak się spodziewałem, że taki efekt byłby. Dużo fajnych gałązek dwuletnich.
Dużo, dużo z nich <laughs> wyrzucę celowo. O, dolne piętro fajne, ale, ale, ale wyrzućmy bardzo wiele tych gałęzi. Eee, no, na razie to jeszcze wcale nie jest aż, aż tak ostre.
Dobra, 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 dobra.
Nie?
Nie, wiesz co, mi bardziej chodzi, żebyś pokazał, nie klikamy tego drzewa, tylko usuwamy. Wiesz. O, o to chodzi. <laughs> O ludzie.
Strach patrzeć na pewno,
No, to jest
ale, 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 ale o to chodzi nam w materiale również.
dla dobra nauki. Ja. Dolną też, co? Jak już idziemy na żywioł.
<laughs> To, to już naszykowane do wyrwania prawie.
No, ostatnią. <laughs> Tak. <laughs> Ja dziękuję. Zobaczcie.
No dramatycznie to wygląda, ale
Zobaczcie, co zostawiliśmy z tego drzewa. I zobaczymy, jak to drzewo zareaguje.
absolutnie jeszcze, jeszcze tak koniec lutego nie polecamy tak drastycznych metod, chyba że nie wiem, usuwanie sadów Państwo planują.
<laughs>
Ale, ale skupimy się, myślę, w trakcie sezonu właśnie na tym efekcie w tych miejscach, jak to będzie
Dokładnie. Dobra, Arek, szybko jeszcze sobie wysop-, yy, szybko sobie teraz podsumujmy. Mamy generalnie trzy, sześć, dziewięć drzew. Zobaczcie, dziewięć drzew i jeszcze raz odmiana Red jonaprince, podkładka M dziewięć, bez nawadniania, klasa gleby pierwsza. Wiek drzew jeszcze przypomnij?
pięcioletnie.
Pięcioletnie. Zobaczcie tutaj, yy, mamy bardzo silnie przycięte. Będziemy obserwować sobie reakcję tych drzew. Kolejne drzewo, bardzo znów delikatnie,
Poszczypane.
poszczypane, dokładnie. Tu mamy trzy te zielone, które są poprawnie przyciętymi drzewami według nas. I jeszcze kolejne trzy drzewa, które w ogóle nie były cięte. I takie doświadczenie tu jest założone i to będziemy sobie porównywać, jak generalnie będzie. Wiesz co, bo tu będzie też fajnie pokazać, e, jak będą się też choroby i szkodniki się rozwijać. To nie tylko generalnie, wiesz, żeby jak zareaguje wzrost wegetatywny, ale tak, bo <laughs> generatywny też zareaguje przy tamtym ostatnim.
Oczywiście.
Ale żeby pokazać, jak będzie inna wilgotność w koronie drzewa, prawda? E, to drzewo, no, no,
Oczywiście, no. Nie wiemy, jaki czeka nas sezon, tak? Czy będziemy mieli taką presję parcha wtórnego, jak mieliśmy, czy szkodniki nas tak będą nękać. I to powinno różnić się również na drzewach. No tutaj ochronę będziemy prowadzić normalną, dość taką szczegółową.
znaczy,
Nie...
ale o, to też powiedzmy, ochrona na całym tych drzewach będzie jednakowa, tak?
Tak, tak, w całej kwaterze.
Tak, tak, to nie będziemy, nie będziemy coś, cokolwiek zmieniać.
Dokładnie tak. No.
Ja lubię, lubię takie różne eksperymenty, więc cieszę się, Marcin, że mamy okazję się pobawić w taki sposób.
I sprawdzić dla Was. Słuchajcie, to jest dzisiaj pewno długi wejdzie film, nie wiem ile to będzie minut, ale pewno długi. Zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze na montażu. Jeżeli Wam się takie filmy podobają, gdzie nie tylko pokazujemy, jak należy robić, ale jak nie należy robić i potem, co ważne, te efekty, to piszcie w komentarzach. Nie tylko Arek może z cięciem, ale też z innymi zabiegami. Też tak można pokazać sadownikom praktycznie, jak drzewo się zachowa, jeżeli coś zrobimy źle. Nie tylko jak zrobimy coś dobrze, będziemy pokazywać, co robić dobrze, ale też jak też drzewo y, y, może zachować się źle, czyli pokazać Wam błędy, których chcemy, żebyście uniknęli.
Oczywiście, no to podczas dyskusji, podczas rozmów, podczas testów to, to naprawdę się uczymy wszyscy i o to w tym wszystkim chodzi, tak, żeby, żeby dochodzić do prawidłowych wniosków na koniec i z sezonu na sezon wypracować tą technologię jeszcze mocniej, jeszcze bardziej szczegółowo i popełniać jak najmniej błędów.
Dokładnie. Żeby nie tylko było mu, że tak należy zrobić, bo powiedzieliśmy, tylko też pokazaliśmy. Pokazaliśmy, że robimy tak, bo jak nie zrobimy tak, to będzie taki, a nie inny efekt. Zgadza się?
Tak jest.
To na dzisiaj tyle. Pozdrawiamy, cześć.
Dzięki, hej.
Jeszcze jedna rzecz, jak mam Arka tutaj obok siebie, to go nie zawaham się użyć i go zapytamy o aktualną sytuację w sadownictwie, to znaczy o tych problemach, które na pewno Wam też chodzą po głowie. Arek, słuchaj, pierwsza sprawa to yy, bielenie drzew. Nie wykonywałeś. Mączniak i bawełnica kor korówka. Uważasz, że ta zima yy, w cudzysłowie pomogła im, czyli generalnie będziemy mieli mniejsze problemy z mączniakiem, z bawełnicą? To cię zapytam jeszcze o jedną rzecz, czyli kaptan. Bo jest generalnie panika, nie będzie kaptanu, nie będzie kaptanu.
Aha.
Twoje zdanie?